Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. Warto w naszym życiu podejmować ciągły trud szukania odpowiedzi na istotne i nurtujące nas pytania. To, co często w odpowiedzi uda nam się usłyszeć czy doświadczyć, rozwija nas i poszerza naszą wiedzę. Ale czy tylko o to chodzi w życiu, aby więcej wiedzieć i pewne rzeczy lepiej rozumieć? Bywa, że na poziomie głowy wszystko mamy poukładane, ale w praktyce, w codziennym życiu już tak idealnie nie jest. Nie zadowalajmy się tym, że prawie wszystko jest dobrze, że prawie jestem szczęśliwy, że jestem niedaleko Boga. Wiedza poszerza, ale miłość weryfikuje. Co jest obecnie przedmiotem mojej duchowej pracy?